Cześć, witam Cię serdecznie, tu Bartek W. Stefański. W tym nagraniu pokażę Ci, czego doświadczysz w kursie Mistrzostwo w Relacjach. Programie, którego sam kiedyś potrzebowałem, a którego nikt nigdy mnie nie nauczył. Jak budować relacje, jak je naprawiać i jak je zachować w sobie, nie tracąc bliskości. Stworzyłem ten kurs, bo widziałem, jak ludzie rozpadają się w relacjach. Nie z braku miłości, ale z braku umiejętności. I przez lata dopracowałem ten proces tak, aby prowadził Cię krok po kroku do tego, czego wszyscy chcemy, do przyjęcia, do połączenia, do bezpieczeństwa, do dojrzałego partnerstwa. A jeśli wejdziesz w ten kurs na serio, możesz liczyć na cztery duże zmiany. Po pierwsze, zaczniesz naprawdę lubić siebie. W relacjach często pojawia się wstyd, poczucie winy, obwinianie siebie albo partnera, powtarzanie schematów, uwikłań, poczucie, że znowu coś zepsułem, zepsułam. Ten kurs zatrzymuje to błędne koło. Nasi uczestnicy, studenci mówią wprost: w końcu lubię siebie. Pierwszy raz od wielu, wielu lat. Po drugie, doświadczysz, jak wygląda bezpieczna więź, bo jesteś otoczony, otoczona ludźmi, którzy cię szanują, słuchają, widzą cię i traktują z troską. To daje ci wzór, zupełnie nowy standard, którego będziesz oczekiwać w swojej dorosłej relacji. I to jest niesamowicie uzdrawiające. Po trzecie, zaczniesz komunikować się lepiej niż kiedykolwiek. Pod presją, w konflikcie, w trudnych momentach nauczysz się mówić o potrzebach, wyznaczać granice, słuchać tak, by druga osoba czuła się naprawdę rozumiana. Staniesz się osobą, z którą rozmowa buduje bliskość, zamiast wywoływać chaos. I po czwarte, jeśli jesteś rodzicem, twoje dzieci to poczują jako pierwsze. Relacja staje się spokojniejsza, bezpieczniejsza, bardziej stabilna. Dzieci zaczynają reagować. Mamo, tato, co się zmieniło? Jesteście jacyś inni. To jeden z najpiękniejszych efektów, które widzimy u uczestników. Ale to nie wszystko. W kursie masz społeczność ludzi, którzy idą tą samą drogą, którzy przestają walczyć w samotności. W świecie, w którym wszyscy udają w social mediach. Tutaj spotkasz ludzi, którzy naprawdę cię widzą i rozumieją.
Dzięki temu nie tylko doświadczysz więzi, ale uczysz się jej, uczysz się tworzenia więzi, a to jest jedna z najważniejszych umiejętności życiowych. Kurs trwa dziesięć miesięcy. Możesz zrobić go szybciej, możesz zrobić go wolniej, ale najlepsze efekty osiąga się, robiąc jeden moduł co dwa tygodnie. To pozwala zintegrować każdą lekcję i wprowadzić ją do życia. Przez ten czas przejdziesz przez tematy, które decydują o wszystkim w relacji. Przywództwo relacyjne, potrzeby, emocje, system rodzinny, naprawa konfliktu, przywiązanie, granice, seksualność, poczucie własnej wartości, wizja partnerstwa. To nie jest kolejna teoria, to mapa i kompas prowadzące do dorosłej, świadomej relacji. Jeśli jesteś zmęczony, zmęczona powtarzaniem tych samych schematów, jeśli miałaś, miałeś momenty, w którym czułeś, że coś ze mną jest nie tak, jeśli relacje zaczynają się dobrze, a potem gasną, dokładnie jak było na przykład u niektórych moich klientów, to czas wziąć odpowiedzialność i nauczyć się nowego sposobu kochania. Nie przez obwinianie siebie, ale przez zrozumienie, że możesz coś z tym zrobić. I ja chcę Ci pokazać, dlatego zachęcam Cię, wybierz Mistrzostwo w Relacjach, a jeśli chcesz głębszego prowadzenia, wybierz wersję Mistrzostwo w Relacjach Pro z moim comiesięcznym coachingiem na żywo, na Zoomie, praktyką w parach, wsparciem w grupie, w społeczności, w grupie na Facebooku. To dzięki temu wersja Pro ma siedemdziesiąt pięć procent wyższy wskaźnik ukończenia i największe efekty. Twoje życie może się zmienić, twoje relacje mogą się odmienić, ale musisz zrobić to pierwszy, pierwsza, ten pierwszy krok. Kliknij poniżej i dołącz. Będę tam z tobą i poprowadzę cię krok po kroku. Do zobaczenia.